Dzień dobry Państwu, Jakub Dworzecki, Telewizja Echo24. Naszym dzisiejszym gościem profesor Akademii Wychowania Fizycznego dr Ireneusz Cichy. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I rozmawiamy o imprezie, która przed nami, ale która ma już, wydaje mi się, wyrobioną markę we Wrocławiu, czyli Przewietrz się na Olimpijskim. Co niecoś może już to mówić naszym widzom, ale to siódma edycja, taka szczęśliwa siódemka. Co przyniesie w tym roku, co przygotowaliście też przede wszystkim dla mieszkańców?
Faktycznie to już siódma edycja. Realizujemy to już od ponad 8 lat, ale biorąc pod uwagę ten czas pandemiczny, to jest właśnie siódma edycja. Natomiast celem samym w sobie tego festynu, i tutaj ta nazwa festyn może tak jednoznacznie wskazuje na takie wydarzenie, które
Trochę nijako nam się kojarzy. <laughs> Mylnie bym powiedział.
aktualnie właśnie w okresie majowym i czerwcowym mamy wiele we Wrocławiu pikników i festynów, stąd to się wpisuje absolutnie w ten kalendarz. Natomiast my chcemy zaproponować takie wydarzenie multidyscyplinarne, które pokazuje, jak funkcjonuje pod względem wykorzystania infrastruktury Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. I to wydaje się, że zdecydowanie wpisujemy się w trend, który jest w moim odczuciu niezbędny ze względu na spadek aktywności fizycznej populacji polskiej. Nie mówimy tylko o młodzieży, natomiast na dzieciach i młodzieży nam najbardziej zależy ze względu na to, że celem wychowania fizycznego jest wszechstronne przygotowanie do aktywnego uczestnictwa w całożyciowej kulturze fizycznej i ten festyn właśnie realizuje ten cel. Dlaczego? Dlatego, że przeznaczony jest dla osób w każdym wieku. Propozycje, które staramy się przedstawić, to są propozycje dotyczące zarówno gier zespołowych, sportów indywidualnych, dyscyplin olimpijskich i nieolimpijskich.
Ale w każdym wieku, to pan powiedział i to warto zaznaczyć, czyli nie tylko dzieci i młodzież.
Nie, zdecydowanie nie. Zachęcamy do tego, żeby wrocławianie czy mieszkańcy aglomeracji wrocławskiej, czy całego Dolnego Śląska, bo takich uczestników też mamy, patrząc na zaprzyjaźnione szkoły, które do nas przyjeżdżają, żeby to rodzice przychodzili z dziećmi, żeby to być może dziadkowie przychodzili z wnuczętami, ze względu na to, że mamy tutaj atrakcje i występy też osób w późnej dorosłości, czyli seniorów. Będzie zarówno przemarsz po terenach kampusu Stadionu Olimpijskiego z kijkami Nordic Walking, będzie rowerowy tour po naszym kampusie, więc atrakcje, na które można się przygotować i przyjść ze swoim sprzętem, natomiast jesteśmy też przygotowani tak, żeby zobaczyć, jak funkcjonuje nasza akademia, te 70 hektarów, które mamy. Co bardzo istotne, będą też dodatkowe atrakcje dla tych najmłodszych, czyli taki festyn rekreacyjny, gdzie dzieci będą mogły się usprawniać, a przy okazji zdobywać same takie swoje rekordy życiowe, które z nikim nie trzeba będzie porównywać.
Czyli rywalizacja samemu ze sobą.
Natomiast dokładnie tak, zbierając określone.
Najtrudniejsza.
Tak, a dla niektórych z tych młodych adeptów sportu i rekreacji to będzie może pierwsza rywalizacja, może pierwszy medal. Będziemy mieli turniej piłkarzy 7-8-letnich, więc to takie, bym powiedział, początki ze sportem, zabawa. I to chciałbym podkreślić, że ta rywalizacja, dzieci, młodzież mają na to czas. Tutaj chcemy, żeby pokazywali tą zasadę fair play, zobaczyli, jak wyglądają niektóre dyscypliny. To, że współorganizatorem tego festynu jest Klub Sportowy AZS AWF Wrocław i on prezentuje też swoje sekcje sportowe, to też jest możliwość dla rodziców, opiekunów, żeby zobaczyć, gdzie te dzieci mogą podjąć być może pierwszą aktywność.
Żeby poznać w ogóle ofertę.
Tak, dokładnie tak.
A proszę mi powiedzieć, bo tutaj też wspomniał Pan o tych indywidualnych rywalizacjach, ale też i zespołowych. Tutaj turnieje piłkarskie to jakieś zapisy obowiązują na nie konkretnie, bo rozumiem, że jak chcemy się sprawdzić samemu ze sobą, to można przyjść, kolokwialnie mówiąc, z ulicy, ale co w przypadku takich zespołowych rywalizacji i tych atrakcji, no nie wiem, bezpłatne, płatne, jak to generalnie wygląda od środka?
Cały nasz festyn jest bezpłatny. To już od samego początku przyświeca nam taka idea, że ktoś, kto wchodzi na to wydarzenie, nie obdarowywujemy go gadżetami, ale dostaje wodę, dostaje jabłko jako tak zwany cukierek sportowca. W tym roku po raz kolejny będą z nami żołnierze z 16. Dolnośląskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej i przygotowana wojskowa grochówka. W związku z tym wszystko jest bezpłatne, to co oferujemy. Natomiast bardzo istotne jest to, że te rozgrywki zespołowe, ta rekrutacja do tych turniejów odbywała się wcześniej. Bardzo często przez zaprzyjaźnione kluby, szkoły partnerskie, które z nami współpracują. Natomiast mamy dużo dyscyplin, które prezentujemy właśnie, żeby zachęcić. I to nie są też sekcje klubu sportowego AZS, bo będą takie dyscypliny jak lacrosse i będzie międzynarodowy turniej, gdzie będzie można zobaczyć między innymi naszych wrocławskich Pantersów.
Czyli powiem dyscypliny, które we Wrocławiu już mają swoją popularność, ale niekoniecznie chyba o nich wiemy, tak bym powiedział, w opinii publicznej.
Zdecydowanie tak, a nie, na pewno na terenie Dolnego Śląska być może nie są tak popularne jak we Wrocławiu, to jest duże miasto i ma wiele dyscyplin sportowych. Będzie również krykiet, będzie futbol australijski, będzie hokej na trawie i to będą dyscypliny, gdzie będzie można zobaczyć poprzez zabawę, ćwiczenia i tory przeszkód, jak radzić sobie właśnie w tej nowej dla nas dyscyplinie, często nieolimpijskiej.
Mhm.
No i będą turnieje w piłkę nożną plażową, w siatkówkę plażową, koszykówkę 3x3, przy okazji mecz gwiazd koszykówki.
który już po raz trzeci będzie realizowany. Będziemy mieli też atrakcje dla osób z niepełnosprawnościami. I to jest po raz kolejny turniej bocze dla osób z niepełnosprawnością i to ośrodek z ulicy Wejherowskiej z nami współpracuje oraz frame running, czyli dla osób z niepełnosprawnością przemieszczanie się, forma rehabilitacji na specjalnych trzykołowych pojazdach i tutaj współpracujemy właśnie z sportowcami, z popularyzatorami tej dyscypliny i będziemy mogli zobaczyć właśnie jak to wszystko wygląda. Będzie oczywiście też turniej dla chłopców w piłkę ręczną. To wszystko pod gołym niebem. To jest impreza plenerowa. Jedyną dyscyplinę...
To dobrze, że słońce zapowiadane jest.
Tak, bardzo się cieszymy, bo jedyna z dyscyplin, którą będziemy realizowali, to jest badminton, turniej deblowy, do którego można się zgłaszać. Natomiast na krytej pływalni, i tutaj po raz kolejny będzie duża atrakcja, bo rzadko się zdarza, żeby w niecce basenowej krytej pływalni był uruchamiany jacht Optymist, czyli najmniejszy. Będą takie wentylatory, które będą stwarzały trochę cyrkulację powietrza, żeby można było przemieszczać go. Będą pokazy też pływania.
I to wszystko w basenie.
Tak, wszystko w basenie.
Okej.
Na tym samym basenie będzie można zdawać na...
Dobrze, że będziemy tam z kamerą, to będzie co łatwo wszystko pokazać, bo naprawdę jak teraz sobie to wyobrażam, to może być ciekawie.
No ten żagiel niemal się nie mieści pod dachem naszej pływalni. Będą
Czyli była to niemała logistyka, żeby to, mówiąc wprost, ogarnąć.
zdecydowanie tak. Będą kajaki, będzie można zdawać na kartę pływacką, będą szkolenia dotyczące pierwszej pomocy przedlekarskiej i będzie mnóstwo zewnętrznych podmiotów, które w tak zwanej strefie wiedzy będą starały się pokazywać informacje i przekazywać konsultacje zarówno dotyczące kosmetologii, czyli będziemy mówili o raku skóry. Będzie Narodowy Fundusz Zdrowia, który będzie miał swoje tak stanowisko dotyczące profilaktyki. Będzie Stowarzyszenie Nordic Walking i tutaj właśnie już wcześniej mówiłem, że będzie marsz dla osób, przede wszystkim seniorów, ale nie tylko.
Tu widzę wiele atrakcji też powiązanych ściśle z waszymi kierunkami i wydziałami. To też zapytam, no bo jako Akademia Wychowania Fizycznego pracujecie przez cały rok, to też czy te efekty Przewietrz się na Olimpijskim widać całorocznie? Czy też dostajecie taki, kolokwialnie mówiąc, feedback, chociażby od samych uczestników, od samych wrocławian, że jest fajnie, że dzięki tej imprezie ruszyłem się, poszedłem na spacer, chociażby, bo to taki nawet pierwszy krok, żeby chociażby 15-20 minut w parku pospacerować, później może coś więcej. Czy macie takie opinie od mieszkańców?
No, najlepszą opinią i rekomendacją jest to, że z roku na rok Na festyn jest coraz więcej.
Jest was coraz więcej.
Ubiegły rok był rekordowy pod tym względem.
Okej.
Mało tego, partnerzy, z którymi współpracujemy, tak jak pan zwrócił uwagę, to nie jest incydentalnie, tylko odwiedzają nas podczas festynu, ale ta współpraca jest całoroczna. Natomiast mamy takie momenty, gdzie możemy wspólnie włączyć się i zarówno oni, realizując swoje cele statutowe związane czy to z, bo będzie wśród nas też Akademia Wojsk Lądowych, Wrocławski Szkolny Związek Sportowy i wiele, wiele innych stowarzyszeń. Zarówno oni mogą się zaprezentować, natomiast dla nas, dla naszych studentów, wielu studentów, bo blisko 150 studentów będzie wolontariuszami i współorganizatorami, oni mogą pokazywać, jak właśnie zdobywają te kompetencje praktyczne. Możemy w ten sposób pokazać wszystkim mieszkańcom nie tylko Wrocławia, ale uczestnikom tego festynu, jak pracuje nasza akademia i jak można wykorzystać, jeżeli chodzi o tą przestrzeń, poprzez eventy sportowo-rekreacyjne. I ja bym nastawiał się tutaj właśnie na tą formę bardziej rekreacyjną, bo sport nam się kojarzy z profesjonalnym funkcjonowaniem, a tutaj myślę, że ta młodzież i dla niektórych to jest pierwszy kontakt z taką aktywnością fizyczną, żeby zobaczyć tak wiele dyscyplin różnorodnych w jednym miejscu, często oglądanych tylko w telewizji i niektóre z nich pewnie bardzo rzadko, ze względu na to, że nie są to tak popularne dyscypliny. Stąd bardzo nam zależy na popularyzowaniu tej aktywności, a przy okazji mamy też nasze centralne laboratorium, czyli ktoś, kto przyjdzie, może zdiagnozować się pod względem motorycznym i tutaj czy to będzie biomechaniczne badanie, czy jakiekolwiek inne. Więc staramy się pokazać, tak jak pan zwrócił uwagę, jak kierunki, które przeplatają to funkcjonowanie naszej akademii, można wyeksponować w jednym miejscu. I to
W skrócie, że aktywność fizyczna to nie tylko sport, tak naprawdę.
nie, zdecydowanie nie. I to dbałość nie tylko o swoją tężyznę, o swój wygląd, o swoje ciało, ale troska o ciało najbliższych i to, że możemy przygotować i zorganizować aktywność fizyczną dla innych. Akademia Wychowania Fizycznego często kojarzy się z nauczycielami wychowania fizycznego, z fizjoterapeutami, ale to też i terapeuci zajęciowi, i osoby związane ze sportem, i bezpieczeństwo, i porządek publiczny. I te wszystkie kierunki, one będą się tutaj przeplatały, żeby studenci mogli się wykazać. Oni często w ramach właśnie realizowanych praktyk czy przedmiotów funkcjonują w tego typu eventach i my mamy możliwość pokazania tego na zewnątrz, a te 5 hektarów, które będziemy wykorzystywali,
No całkiem sporo przestrzeni plenerowej macie, to prawda.
dokładnie tak, więc możemy pokazać tą akademię i to Śmiem twierdzić, że to takie otwarte sportowe drzwi naszej akademii, więc każdy, kto jest chętny, może się zjawić 24 o godzinie 10, bo na trybunie będzie takie uroczyste otwarcie, wspólna rozgrzewka dla wszystkich, bo skoro aktywność, to musi być to wszystko poukładane. No i kończymy około godziny 14. Jestem przekonany, że tak jak pan powiedział, że pogoda musi nam dopisać, bo nie mamy tutaj wariantu B, to jest impreza plenerowa, natomiast bezpieczeństwo jest dla nas przede wszystkim najważniejsze.
I to wszystko w najbliższą sobotę.
Najbliższa sobota, 24, godzina 10, teren Pól Marsowych, budynek P5 i na właśnie trybunie tego budynku tam rozpoczynamy.
To tak na koniec niespodzianka, a może też nie niespodzianka, bo niektórzy mogli już wyczytać, że będą między innymi podczas imprezy olimpijczycy. No i też pan przy okazji wspomniał, że i koszykarze dawnego Śląska Wrocław. Kogo zobaczymy? Bo to też atrakcja jest dla tych najmłodszych, żeby zobaczyć te legendy tych sportowców na własne oczy.
Tak, ze względu na nazwę naszej akademii nie mogło zabraknąć tutaj olimpijczyków i oni od samego początku z nami są i z nami współpracują, a ze względu na to, że pracownikami naszej uczelni obecnymi na tym festynie to będzie Renata Marużańska, Urszula Włodarczyk, Wiesław Błach, między innymi Tomasz Motyka, Agata Ozdoba-Błach i wielu, wielu...
Nazwiska, które normalnie zobaczylibyśmy w telewizji, proszę państwa.
Tak jest, i wielu, wielu innych. A jeżeli chodzi o koszykówkę, to już po raz trzeci taki rekreacyjna gra i też możliwość, o czym mi sami koszykarze powiedzieli, co jest bardzo miłe, do tego, że spotykają się w jednym miejscu, a nie często udaje się ich zebrać. W tym roku będzie to wyjątkowa liczba z grających osób, które z nami się troszkę przewietrzą na tym naszym wydarzeniu. To będzie i Maciej Zieliński, Dominik Tomczyk, Mirosław Łopatka, Radosław Hyży, Kamil Hanas, Robert Skibniewski, Grzegorz Mordzak. Przyglądać się temu wszystkiemu będą między innymi jeszcze i Jacek Krzykała, i Wojciech Błoński, Jerzy Bińkowski, Jerzy Chudeusz, Tomasz Garliński, pan Hnida, więc dużo tych nazwisk.
Same sławy można podsumować.
Dużo tych nazwisk. Ja wiem, że żeby mówić o przyszłości, bo cały czas staramy się aktywizować to młode pokolenie, nie możemy zapominać o przeszłości, a charakter naszej akademii, wymienione przeze mnie osoby, to w wielu przypadkach absolwenci naszej akademii i chcemy ich pokazywać, ale chcemy pokazywać ich w takim aktywny sposób i myślę, że ten festyn, to miejsce, to jest przykład na to, że w ten sposób można popularyzować środowisko sportowe w takim rekreacyjnym wymiarze.
Zapraszamy, proszę Państwa, aktywizujmy się, przewietrz się na Olimpijskim już w najbliższą sobotę. Tak jak rozmawialiśmy, pogoda na razie i trzymamy kciuki, żeby tak zostało. Zapowiada się fenomenalnie i liczę, że impreza słowem końca też się zapowiada fenomenalnie. Trochę o niej porozmawialiśmy i wydaje mi się, że tak jest. Profesor Akademii Wychowania Fizycznego dr Ireneusz Cichy był naszym dzisiejszym gościem. Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.
Dziękuję Państwu również i do zobaczenia.